Pierwszego lipca na trasę Łódź-Konstantynów Łódzki wróciła komunikacja tramwajowa. Linia czterdzieści trzy wiedzie od skrzyżowania ulicy Legionów z Aleją Włókniarzy w Łodzi do Placu Wolności w Konstantynowie. Modernizacja zamkniętej w dwa tysiące dziewiętnastym roku trasy była możliwa dzięki unijnemu wsparciu z samorządu województwa łódzkiego. Rozpoczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kosztowała około osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Roboty polegały nie tylko na modernizacji torów i przystanków, ale objęły również budowę nowych mostów i poprawę systemu sterowania ruchem. Wcześniej przy wsparciu samorządu województwa przywrócone zostały trasy tramwajowe z Łodzi do Zgierza oraz z Łodzi do Pabianic. Tutaj także wiązało się to z przebudową torowisk. Na pierwszą linię tramwaje wróciły w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast tramwaje z Łodzi do Pabianic zaczęły ponownie kursować w lipcu ubiegłego roku. Pogadajmy, to może rozwiązać wiele problemów. Z pomocy regionalnego interwencyjnego telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży Pogadajmy skorzystało już blisko dwa tysiące osób. W wakacje specjaliści czekają codziennie w godzinach od osiemnastej do dwudziestej pierwszej. Latem problemy, z którymi dzwonią młodzi ludzie, są nieco inne niż w ciągu roku szkolnego. To rozmowy o rozstaniach, konfliktach, nowych znajomościach, relacjach, kontaktach z rówieśnikami, poczuciu osamotnienia, używkach oraz uzależnieniu od różnych substancji. Pogadajmy to projekt Regionalnego Centrum Polityki Społecznej w Łodzi. Specjaliści są do dyspozycji siedem dni w tygodniu, aby każdy potrzebujący mógł uzyskać wsparcie. Są dzielne, aktywne, działają na rzecz profilaktyki raka piersi i wspierają chorych. Łódzki Klub Amazonka obchodził trzydziestolecie swojej działalności. Tworzą go silne kobiety, które potrafią iść przez życie z uśmiechem na twarzy. Pokazały to podczas dwudziestej Spartakiady Klubów Łódzkiej Unii Wojewódzkiej Amazonka. W zmaganiach w Łodzi wzięło udział około trzydzieści zawodniczek z jedenastu klubów z naszego regionu. Rzuty do kosza, strzały na bramkę, biegi kelnerskie. To była nie tylko sportowa rywalizacja, ale również dobra zabawa. Zwyciężyło Tomaszowskie Stowarzyszenie Amazonka. Tuż za nim uplasowały się panie z Opoczna, a trzecia lokata przypadła klubowi z Rawy Mazowieckiej. Puchary najlepszym wręczyli wicemarszałek Piotr Wojtysiak i wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego Piotr Bors. Masz sześćdziesiąt lat lub więcej oraz mieszkasz w naszym regionie? Samorząd Województwa Łódzkiego zaprasza Cię na bezpłatne porady dietetyczne. Dietetyk przeprowadzi wywiad zdrowotny, przeanalizuje masę i skład ciała, oceni dotychczasowy sposób żywienia i przekaże na piśmie zalecenia. Nie jest wymagane skierowanie od lekarza. Aby skorzystać z bezpłatnej porady, należy się zapisać.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na dwadzieścia cztery miesiące, biorąc pakiet podstawowy T V plus internet sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie dziewięćdziesiąt sześć złotych. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa.
Dzień dobry, Marcin Kowalczyk. Mamy piątek, piątego lipca. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Znów powraca temat budowy północnej obwodnicy Zgierza. Wariant, który proponują władze naszego miasta, czyli budowa trasy obok ośrodka wypoczynkowego Malinka, wzbudza protesty tamtejszych mieszkańców. To temat, który od kilku lat wzbudza wiele dyskusji i kontrowersji. Budowa obwodnicy Rodunek, czyli drogi dojazdowej do zakładów zlokalizowanych w łódzkiej specjalnej strefie ekonomicznej. Teraz, aby dostać się w rejon tych obszarów przemysłowych, samochody ciężarowe poruszają się ulicą Przemysłową bądź Szczawińską. To bardzo duże obciążenie dla mieszkańców pobliskich terenów, którzy już od lat narzekają na hałas, pył, drgania oraz niszczenie nawierzchni i drogi, a nawet elewacji pobliskich budynków w wyniku przejazdu kilkudziesięciotonowych aut. Władze miasta już od dłuższego czasu starają się rozwiązać ten problem.
Poinformowaliśmy o rozwiązaniach, jakie w kontekście do tej pory decyzji środowiskowych wydanych przez Regionalną Dyrekcję, później weryfikowanych na skutek złożonych skarg przez Głównego Inspektora Ochrony Środowiska, zostały rozpatrywane i cofnięte do ponownego rozpatrzenia przez organ pierwszej instancji z uwagami wskazującymi na to, że w stosunku do pierwotnych koncepcji dwóch w kierunku ulicy Piątkowskiej, tej naszej siedemset dwa między ulicą Szczawińską albo w kierunku ulicy Okólnej został wybrany ten wariant koncepcyjny realizacji przecięcia, w oparciu o który tworzona była pierwsza decyzja środowiskowa i, i przygotowane dokumenty.
Władze miasta jako najlepszą opcję zaproponowały powstanie drogi między ulicami Piątkowską a Szczawińską. Tu powstaje kolejny problem, ponieważ trasa ta ma przebiegać w bliskiej odległości ośrodka wypoczynkowego Malinka. To umiejscowienie wzbudza z kolei protesty tamtejszych mieszkańców.
Czyli mówimy tutaj dokładnie o terenie przylegającym do stawu obecnie rekreacyjnego, gdzie pływają kajaki, rowerki, kaczki, spacerują ludzie. No i tego nie chcemy. Chcemy poinformować mieszkańców o tym, zwrócić uwagę, gdyż mamy wrażenie, że ta informacja nie jest specjalnie przez miasto komunikowana. Jeśli chodzi o miasto Zgierz, o Rudunki, no to tutaj obawiamy się, że No bo zgodnie z analizą Urzędu Miasta Zgierza droga przemysłowa zostanie ograniczony na niej ruch tylko w pięćdziesięciu procentach, a dalej przekierowany, przeniesiony na ulicę Szczawińską, więc tu obawiamy się, że ruch jeszcze wzrośnie.
Przeprowadza się drogę, bądź co bądź droga, która będzie bardzo uciążliwa dla mieszkańców, dla środowiska, praktycznie przez jedyne miejsce, gdzie zgierzanie mogą wypoczywać. My nie chcemy, myślę, że mieszkańcy Zgierza również nie chcą, nie przyjeżdżaliby tutaj tylko po to, aby słuchać hałasu silników spalinowych, aby wąchać smród, tylko chcą przyjechać tutaj, żeby odetchnąć świeżym powietrzem.
Część tej trasy miałaby także przebiegać przez tereny gminy Zgierz, której władze nie popierają takiego rozwiązania. Gmina Zgierz odwołała się też od ostatniej pozytywnej decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla tego projektu.
W okresie wakacyjnym czy wiosenno-letnim jest bardzo duże natężenie ruchu i ten ruch idzie przez teren Dąbrówek. Nastąpiła pewna degradacja naszej, naszej miejscowości. Teraz dodatkowo będziemy mieli jeszcze ruch ciężarowy przez teren już gminy Zgierz. Ja jako mieszkaniec Dąbrówek, jako radny Dąbrówek, przedstawiciel swoich mieszkańców, jestem przeciwny takiej inwestycji. Zresztą w dwa tysiące siedemnastym roku ówczesna Rada Gminy Zgierz podjęła uchwałę, w której wynikało, że jak najbardziej jesteśmy za zrobieniem obwodnicy Zgierza, ale w kierunku ulicy Okólnej.
Przeciwnicy powstania obwodnicy przebiegającej przez okolice Malinki wskazują i przypominają jako lepsze rozwiązanie łączące obszary przemysłowe z ulicą Okólną. Był to jeden z pierwszych wariantów branych pod uwagę przy inwestycji obwodnicy Rudunek.
Dlaczego akurat tam, a nie powrót do tego wariantu pierwszego przez tereny ze strefy przemysłowej, gdzie jest Atlas, w kierunku ulicy Okólnej?
Tam powinna ta inwestycja przebiegać, gdyż są tam tereny słabo zurbanizowane, nie ma tam żadnych lasów, miejsc rekreacyjnych, są to tereny poprzemysłowe typu cegielnia, kopalnia. Prowadzi, prowadziłaby ta droga bezpośrednio do drogi krajowej numer siedemdziesiąt jeden bodajże, do naszej ulicy Okólnej, a stamtąd bezpośrednio piękny wylot do Strykowa.
W kontrze do tego staje prezydent Zgierza Przemysław Staniszewski, który przedstawia argumenty władz miasta.
Ta inwestycja w kierunku ulicy drogi siedemset dwa od ulicy Szczawińskiej zdecydowanie była tańszym rozwiązaniem, łatwiejszym, prostym, generującym mniej problemów, przecinających tylko i wyłącznie układy zaplanowane wcześniej, od lat siedemdziesiątych układów dróg, tak naprawdę od drogi dziewięćdziesiąt jeden właśnie po ulicę Okólną. Natomiast kierunek w kier-, do ulicy Okólnej powoduje, że mamy do czynienia ze stykiem obszarów, które wywołują większe problemy techniczne.
Niestety ciężko jest pogodzić wszystkie strony i osoby biorące udział w tym sporze. Przeciwnicy wariantu obwodnicy przebiegającego obok Malinki i mieszkańcy tamtych terenów przedstawiają swoje argumenty, co jest z jednej strony oczywiście zrozumiałe. Natomiast z drugiej strony władze miasta starają się dbać o interes mieszkańców Zgierza.
Ze strony mieszkańców miasta Zgierza jest ogromne oczekiwanie na to, żeby ta inwestycja była zrealizowana. To jest pierwszy krok w zakresie decyzji środowiskowej. Przed nami kolejne etapy, jeżeli uda się ją uzyskać, do projektowania, uzyskiwania środków.
Czy po kilku latach jesteśmy już bliżej rozwiązania tego problemu? Wydaje się, że tak, chociaż do końca nikt nie jest w stanie przewidzieć, co jeszcze wydarzy się w tej sprawie, której jak najszybszego rozwiązania oczekują mieszkańcy Rudunek. Na ostatniej sesji Rady Miasta Zgierza przedstawiono raport o stanie naszego miasta. Opozycyjni radni stwierdzili, iż ten dokument powinien zawierać więcej i bardziej precyzyjnych danych.
Wracamy do sesji Rady Miasta Zgierza, podczas której przedstawiono raport o stanie miasta. Prezydent Zgierza zaprezentował dokument zgodnie z uchwałą z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nie obyło się jednak bez krytyki ze strony opozycji. Prezydent podkreślał, że raport jest zgodny z wymogami formalnymi, obejmując wszystkie niezbędne elementy.
Raport jest uchwalany, e, przyjmowany, przedstawiany przez prezydenta na podstawie uchwały Rady Miasta Zgierza, która od początku wejścia w życie tego konkretnego sposobu przedstawienia dokumentu jest przyjęte w, przez Radę Miasta zgodnie z uchwałą z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nic ponad, nic mniej, nic więcej, tylko i wyłącznie w zakresie ram, które zostały przedstawione prezydentowi do wykonywania zgodnie z tym, jak ustawa o samorządzie gminnym stanowi, tak też jest przygotowywany i opracowywany. Można oczywiście myśleć nad rozwiązaniami, które mają uszczegóławiać ten element dokumentu. Pytanie, czy my jesteśmy na to gotowi, aby później na sesjach o tym debatować, dyskutować, bo ja z pewnością tak, wszystkie elementy związane z sprawozdaniami, raportami są mi znane, zresztą przedstawiane zarówno przeze mnie, jak i przez moich pracowników w zakresie chociażby jednostek. Natomiast no, czasami trzeba sięgnąć poza wyłącznie ten jeden ogólny dokument i zapoznać się z sprawami bardziej wnikliwie, sięgając do właśnie do tych elementów merytorycznych, kluczowych zawartych w innych dokumentach.
Opozycja, w tym na przykład Paweł Czekalski czy Elżbieta Gaca, zarzucali, że dokument pomija ważne problemy, takie jak zły stan komunikacji miejskiej oraz źle realizowane inwestycje, a także brak dbałości o mieszkańców.
Tak, żebyśmy także mogli oceniać, czy działania, akcenty, które są prowadzone wreszcie, na przykład przy wydatkach budżetowych, mają odzwierciedlenie w wynikach, które osiąga miasto w tych danych statystycznych. Bo możemy oczywiście chwalić się, że no pan prezydent sprawdzi, co było na Facebooku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pogrupuje to, te inwestycje drogowe, te sportowe, to takie, tu byłem na tej imprezie, na tej, na tej, na tej i z tego okej, mamy, mamy taki przegląd, co się działo w mieście, ale jak to odzwierciedla się na, jak, przepraszam, jak to przekłada się na, na właśnie trendy rozwojowe miasta i, i, i faktyczny stan i rozwiązywanie problemów, tego do końca nie wiemy.
Raport o stanie miasta jest kluczowym dokumentem, który ma na celu pokazanie osiągnięć oraz problemów, z jakimi boryka się Zgierz. Opozycja wskazywała, że raport powinien zawierać więcej szczegółowych danych, aby mieszkańcy mogli lepiej ocenić efektywność działań prezydenta. Radni zaproponowali, aby raport zawierał informacje takie jak długość dróg utwardzonych, liczba mieszkańców w różnych grupach wiekowych oraz dane o bezrobociu, co pozwoliłoby na dokładniejszą analizę rozwoju miasta. Sesja zakończyła się nadzieją na konstruktywną współpracę oraz zapowiedzią dalszych debat na temat stanu miasta i przyszłych działań mających na celu poprawę jakości życia mieszkańców Zgierza.
Zgierz był jednym z miejsc, które odwiedzili goście z trzech europejskich krajów, aby dowiedzieć się, jak dbamy o kulturę i w jaki sposób nasze miasto chce przekazać młodzieży swoją historię. Niedawno odwiedzili nasze miasto goście z Estonii, Turcji i Włoch w ramach projektu finansowanego z Erasmusa, czyli programu Unii Europejskiej na rzecz edukacji, szkoleń młodzieży i sportu. Celem wizyty było pokazanie, w jaki sposób dbamy o swoje dziedzictwo kulturowe.
W Zgierzu właśnie gościmy wizytę studyjną w ramach projektu Kultur, który jest projektem sfinansowanym z Erasmusa. W tym projekcie biorą udział cztery kraje: Polska, Estonia, Włochy i Turcja, więc teraz gościmy po sześć osób z każdego kraju.
Goście rozpoczęli swoją wizytę w Zgierzu od zwiedzania Parku Kulturowego Miasta Tkaczy, po czym odwiedzili nasze Muzeum Miasta Zgierza. Przewodnikami po mieście byli przedstawiciele Stowarzyszenia Miłośników Kultury Ludowej Folkier. Celem tej organizacji jest przypominanie i odtwarzanie kultury, sztuki, obrzędów z różnych regionów Polski w duchu integracji międzypokoleniowej.
Stowarzyszenie Folkier jest partnerem w tym projekcie z tego względu, że zajmujemy się no, folklorem, tak, tutaj regionalnym, kulturą ludową. Osoby, które przyjeżdżają na takie wymiany, na takie wyjazdy, są już w dużym stopniu otwarte na to, że, że chcą się uczyć, że chcą zobaczyć coś nowego, że chcą zobaczyć, co się robi w innym kraju.
Projekt ten ma za zadanie wprowadzenie dziedzictwa kulturowego w edukację młodych ludzi i pokazanie, jak można użyć go w rozwijaniu kompetencji przyszłości młodych osób. Goście spędzą w Polsce prawie tydzień czasu, który organizatorzy wypełnili wieloma atrakcjami.
To jest sześć dni, mamy dość taki napięty <laughs> harmonogram. Dzisiaj jesteśmy tutaj w Zgierzu, w mieście Tkaczy, w Świetlicy Przystań byliśmy, teraz jesteśmy w Muzeum Miasta Zgierza.
Dalej w planach warsztaty w Domu Tkacza, Centrum Drewna, wizyta w Łodzi i zapoznanie się z historią i ważnymi dla tego miasta miejscami. Osoby uczestniczące w tym projekcie to głównie pracownicy młodzieżowi, nauczyciele, chcący uzyskać wiedzę i doświadczenie, aby dalej przekazywać ją młodym osobom. Dziękuję, to już wszystko w tym wydaniu. Do zobaczenia w następny piątek i spokojnego weekendu.